Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Już sobie tutaj przygotujemy, patrzcie, stanowisko do nagrywek. A tu mam przygotowane tematy, temaciki, o których dzisiaj sobie e, kilka słów opowiemy. Mianowicie najpierw o tym, bo były pytania od młodszych wędkarzy, jak sobie dokładnie nawinąć plecioneczkę albo żyłeczkę na kołowrotek tak, żeby nie było jej ani za dużo, ani za mało. Oraz pytaliście, o co chodzi z tymi wszystkimi podkładkami, które są e, przez niektórych producentów do zestawów załączane. I tutaj mamy przy okazji trzy dajwy Legalisy, dwutysiączka, trzytysiączka szybka i pięciotysiączka. E, więc o tych kołowrotkach też chwilę wspomnę, bo akurat tak się tutaj mam ściągawkę, gwiazdy na niebie ułożyły, że kosztują nieco ponad trzy stówki, więc bardzo dobra cena. Przy okazji można sobie, e, można sobie taki kołowroteczek kupić. E, I słuchajcie, otworzymy, no i znowu, bo tak będzie mi ciężko bez jednej ręki, będę trzymał nogami. Większość producentów dorzuca nam podkładeczki silikonowe. Czasami zdarzają się metalowe, ale, ale generalnie silikonowe podkładki. I te podkładki służą do tego, żeby sobie wyregulować nawój linki na szpuli, tak żeby była równo nawijana. Może łatwiej będzie to, właśnie też sobie przygotowałem o flamasterek Boży, żeby Wam to narysować. Będzie ciężko jedną ręką, ale powiedzmy, to jest <laughs> w dużym uproszczeniu szpula waszego kołowrotka z równo nawiniętą plecionką. Ale zdarza się, że ta plecionka jest w stożek nawinięty taki albo taki. Nierówno, nie? Potrzebujemy takiego nawoju na szpuli, żeby było równiutko plecionka, a zdarza się, że mamy stożek taki w tą stronę albo w tą. Więc jeżeli mamy stożek w tą stronę, wystarczy, że zaraz tutaj podejdziemy do chłopaków i przy okazji pokażemy, gdzie to się znajduje i jak to sobie wymienić. Wystarczy, że no i tam na przykład mamy pod, pod tutaj pod szpulą przez producenta dane, nie wiem, cztery podkładki, tak? Więc wystarczy, że sobie jedną lub dwie podkładki wyciągniemy stąd i wtedy nawój nam się, jakby szpula nam się obniży na kołowrotku w tą stronę, dzięki czemu nawój już nie, już będziemy mieli O, równy. Natomiast tutaj, jeżeli mamy odwrotny stożek i mamy na przykład też cztery podkładki, to musimy dołożyć z tego pakietu. Na przykład dokładamy sobie dwie, wtedy szpula na młynku nam się przesuwa lekko do góry i wtedy uzyskujemy ten równy nawój. Podejdziemy sobie z młynkiem do chłopaków, żeby nam pomogli. Kuba, będę miał sprawę do ciebie.
Słucham cię.
Siema, Kuba.
Siema, siema.
E, odkręcisz mi szpulę? Bo brakuje mi e, ręki. O, i chcę pokazać, gdzie te podkładeczki się znajdują. Te podkładki się znajdują tutaj. I teraz musimy sobie albo jakimś cienkim nożykiem, albo paznokietkiem w sytuacji, tak jak Wam wcześniej opisałem, albo tutaj na ten trzpień dołożyć podkładkę, albo zdjąć tak, żeby mieć e, równy nawój. To teraz <laughs> Kuba bym Cię poprosił z powrotem, żebyś to założył.
Montujemy.
Sorry, że tak Ci gitarę zawracam, ale to na potrzeby naszego Hollywood. Gro?
Nie gro. Już gro.
O. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, proszę, proszę.
Więc widzicie, nie jest to wcale skomplikowana czynność, na pewno każdy z nią sobie poradzi. Trwa to do, dosłownie chwilę, a dzięki takiej prostej czynności i takim prostym podkładkom, jakie producent nam do zestawów dodaje, możemy właśnie uzyskać równy nawój. Dobra, to odłożymy na bok, później sobie, później sobie to wszystko, wszystko pochowamy. Teraz jeszcze jedna kwestia a propos tego, jak idealnie sobie nawinąć plecionkę na szpulę. Generalnie po jakimś czasie to zazwyczaj robi się to już na pamięć, po iluś tam latach nawijania plecionek czy żyłek, ale najlepiej mieć dwie takie same szpule. To jest w ogóle idealna wtedy sytuacja, jakby najszybsze rozwiązanie, najłatwiejsze, żeby idealnie sobie nawinąć plecionkę. No niestety większość producentów już drugiej szpuli, w... kiedyś to było bardzo modne, teraz już rzadziej spotykane, żebyśmy mieli dwie szpule w, w pakiecie, a nawet czasami jak się zdarza, że są dwie szpule w pakiecie, to mają, potrafią mieć różną głębokość, więc na nic to nam się nie przyda. Ja kiedyś tak robiłem, że po prostu kupowałem sobie dwie szpulki i nimi, nimi sobie przewijałem plecioneczkę. Natomiast jeżeli Możeśmy tak pokazali. Potrzebujemy, musimy doprowadzić do sytuacji, żeby plecionkę nawinąć do tego pierwszego kanciku, gdzie zaczyna się uskok, taki skosik szpuli. Tu będziecie z boku widzieli, jak to wygląda. Więc do tego momentu musimy nawinąć plecionkę. Jak sobie nawiniemy trochę za mało, nic się nie stanie. Jak troszeczkę za dużo, też nic się nie stanie. Generalnie jak nawiniemy troszeczkę za dużo, to przy wyrzucie zrobi nam się jedna albo dwie brody, przez co nam się plecionka zredukuje, bo będziemy musieli odciąć i zestaw na nowo przewiązać. No i wtedy już będziemy mieli dobrze. Też jest taka sytuacja, że jak, jak jeszcze łowimy na rzece w silnym nurcie, że ta plecionka nam się po nawinięciu ubije, więc niektórzy wędkarze sobie na, tak jakby nawijają troszeczkę pod, ponad to, a ona potem przy, przy łowieniu czy podczas, podczas holoryb ta plecionka się i tak ubija, ale ja to generalnie zawsze robię, jak nawijam szpulkę pod naciskiem, znaczy trzymam czy blokuję sobie linkę, którą nawijam, tak żeby ją nawijać pod oporem jakimś, czy to kolega trzyma szpulę palcami, czy nawijam sobie trzymając przez ścierkę, tak żeby, żeby tutaj mocniej ubić tą plecionkę na szpuli. I teraz co do tego, jak to zrobić, żeby było równo. Zaczynacie od tego, że nawijacie sobie najpierw plecionkę, a później żyłkę. Do, do, do tego momentu, który nas interesuje. No i wtedy mamy stuprocentową pewność, że, że o, jakby długość całej plecionki plus podkład to wychodzi idealnie równo tyle, co powinniśmy sobie nawinąć. Najprościej, <laughs> najłatwiej wtedy wziąć sobie butelkę. Trochę czasu to trwa, ale ja tak też kiedyś robiłem. Pustą butelkę i na pustą butelkę e, zwijałem to, co miałem tu nawinięte. Czyli po zwinięciu na butelkę miałem najpierw na nią nawinięty, nawinięty podkład i później plecionkę. Następnie brałem drugą butelkę i ją przewijałem znowu, czyli na drugiej butelce miałem nawiniętą plecionkę i na końcu podkład. I wtedy za trzecim podejściem brałem już kołowrotek i nawijałem z powrotem na kołowrotek z butelki, czyli miałem na początku nawinięty podkład, później plecionkę i było już ok. Taka procedura troszeczkę skomplikowana, ale można sobie poradzić. Może wy macie inne patenty, patenciki, to podzielcie się w komentarzach. Ja tak lubię, lubię się pobawić, pokręcić sobie tymi kołowrotkami, zwłaszcza że one lekko chodzą. A jeszcze o nich za chwilkę kilka słów opowiemy. Więc się nie denerwujcie, że ja tutaj sobie coś, yy, <laughs> że się bawię ciągle tym sprzętem. Może macie jakieś swoje patenty, sposoby szybkie, łatwe i przyjemne, to się podzielcie w komentarzach na idealne nawinięcie plecioneczki.
I, i no jeżeli chodzi o równy nawój na szpulce, to raczej innych patentów nie ma, tylko trzeba kombinować z podkładeczkami. Nie jest to nic skomplikowanego, po kilku razach to już będziecie po ciemku na łodzi z zamkniętymi oczyma robili podczas sztormu. A tak to, to, tak to wygląda. No i słuchajcie, teraz jeszcze na koniec przejdziemy do tych kołowrotków, bo mamy je w bardzo dobrej cenie. Co do samych legalisów, to to taki koło, kołowrotek z, nie z najniższej, nie z najwyższej półki. Bardzo przyjemnie tymi kołowrotkami się kręci. Ja mam trzy tysiączkę do, do wędki pstrągowej, czy takiej powiedzmy lekkiej boleniówki. Fajnie się łowi, nie mam zastrzeżeń, dobrze nawija, hamulec pracuje tak jak powinien i wtedy, kiedy, kiedy powinien. Także jakbyście potrzebowali na przykład taką dwutysiączkę lekko kręcącą. Ona ma hamulec do pięciu kilo, ale tutaj w zasadzie nam mocniejszy nie jest potrzebny. Trzytysiączka już ma do dziesięciu kilogramów, a pięciotysiączka ma już do dwunastu, dużo mocniejszy. Dwutysiączka waży sto osiemdziesiąt gramów, trójka dwieście pięć, a piątka waży dwieście czterdzieści. Dwójka kosztuje trzysta dziewiętnaście złotych, trójka kosztuje trzysta czterdzieści cztery i piątka trzysta sześćdziesiąt dwa. I teraz pytanie, do czego używać takich kołowrotków. No tu macie mały, malutki, tak naprawdę to jest taka malutka dwójeczka. Do wędek okoniowych, takich do, do siedmiu, ośmiu gramów, ciężar wyrzutowy, gdzieś dwa metry z plusikiem, dwa dwadzieścia, powiedzmy do, do dwóch czterdziestu, to sobie e, fajnie tutaj ten kołowrotek spasujecie. Trzy tysiączka, jeszcze tu jest C X H, e, czyli szybkie przełożenie tej trójki. Możecie sobie do nieco dłuższej pstrągówki go używać, ewentualnie do, do kleniówki, chociaż to w zasadzie bardzo bliźniacze e, zestawy, e, czy na przykład do boleniówki na tak zwanego chlapaka, na nieco mniejsze przynęty, na łowienie z powierzchni, e, prowadzenie z nurtem, to ten Legalis trzy tysiące C X H w zupełności Wam wystarczy. I tu jest, on ma przełożenie pięć dwa do jednego ta pięciotysiączka, ale bardzo e, lekko się nim kręci. I tu już możecie sobie na przykład do em, zestawu takiego na rynnowego bolenia, gdzie macie wędkę, nie wiem, do trzystu pięciu, czterdziestu czasami gramów, trzy siedemdziesiąt albo dłuższą w zupełności taki kołowroteczek wam starczy. Ewentualnie do takiego nieco mocniejszego szczupaczka czy sandacza, jakaś wędka dwa czterdzieści, dwa siedemdziesiąt do czterdziestu powiedzmy gramów też Wam fajnie ten kołowrotek obsłuży. No, producent daje dwa lata gwarancji, także w tym okresie nic się nie powinno z nim dziać. Tak jak wcześniej wspomniałem, ja mam trzy tysiączkę, używam sobie bez problemu. Sprzedają się dobrze te kołowrotki, póki co nie słychać jakichś negatywnych informacji zwrotnych. No i to tyle tak w telegraficznym skrócie. Mam nadzieję, że troszeczkę udało się em, przybliżyć nieco młodszym wędkarzom kilka informacji. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w sekcji komentarzy. Zostawcie łapkę dla zasięgu. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzymajcie się, do zobaczenia.